W ubiegłym roku na Sobótce postawiliśmy pierwsze bramki do gry w piłkę ręczną plażową. W tym roku idziemy dwa kroki dalej, nawet nie jeden, bo już po raz trzeci w Płocku zagości Artur Siódmiak Camp, tym razem właśnie w wersji plażowej. No i dzięki współpracy ze stowarzyszeniem, z chłopakami z Autoforum Petra Płock odbędzie się po raz pierwszy w Płocku turniej piłki ręcznej plażowej o Mistrzostwo Polski. A to wszystko nie na Sobótce, ale na plaży, którą usypiemy na boiskach, które usypiemy z piasku przed ratuszem. A więc też niesamowita sceneria i wyjątkowe miejsce i zapewne także duże sportowe emocje.
Okres letni jest takim czasem, gdzie wszyscy wypoczywają nad wodą, na plaży. My proponujemy wypoczynek czynny, czyli robimy kamp plażowy, który jest pierwszy raz w pięknej scenerii w Płocku. Na Starym Rynku. Myślę, że impreza adresowana jest przede wszystkim do całych rodzin. Każdy będzie mógł sobie przyjść, spróbować piłki ręcznej plażowej i nie tylko. Zaplanowaliśmy również turnieje dla całych rodzin, więc poznamy tą dyscyplinę sportu, pobawimy się troszeczkę, przygotowaliśmy wiele atrakcji. Myślę, że mecze pokazowe, mecz gwiazd, także warto przyjść. Od jedenastej w piątek ruszamy i myślę, że impreza potrwa parę ładnych godzin.
Przed nami wielkie wydarzenie. W sobotę, w niedzielę rozegramy turniej w ramach Mistrzostw Polski tutaj właśnie w Płocku. Jest to dla nas, dla klubu B H T Autoforum Petra Płock wielkie wydarzenie, bo nie tylko w tym turnieju będziemy walczyć o najwyższe miejsca, ale również podejmujemy tutaj trud organizacyjny. Jako stowarzyszenie organizujemy całe to przedsięwzięcie, przygotowujemy boiska i całą infrastrukturę tutaj na rynku Starego Miasta w Płocku, co stanowi dla nas z jednej strony ogromne wyzwanie, ale też sprawia nam wielką frajdę i cieszymy się, że do Płocka możemy zaprosić już tak wiele zespołów. W Płocku znajdzie się dwadzieścia zespołów, dwanaście drużyn męskich, osiem żeńskich. Jest to dotychczas największy turniej, jeżeli chodzi o tę liczbę uczestników w Polsce i bardzo nas cieszy, że właśnie zawodnicy wybierają Płock jako, jako, jako to miejsce na rozegranie turnieju.
W Płocku jest bardzo dobry klimat piłki ręcznej, już kolejna impreza, dlatego bardzo duże wsparcie miasta Płock, dziękujemy. Oczywiście nie obyłoby się też bez Ministerstwa Sportu i Turystyki, które wspiera akcję mojej Fundacji Akademii Sportu, jak również firmy P G N I K, czyli Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, wspiera nas jako Strategiczny sponsor piłki ręcznej, między innymi też współpracujemy z nimi bardzo mocno na płaszczyźnie Fundacji Akademii Sportu. Myślę, to są głównie, oczywiście mamy też innych partnerów, którzy zawsze są z nami i dziękujemy im, bo dzięki nim możemy organizować właśnie takie imprezy adresowane do wszystkich mieszkańców, nie tylko Płocka, ale zapraszamy też szczególnie mieszkańców nawet z całej okolicy. Artur Siódmiak Tour dwa tysiące czternaście to jest szereg imprez, zaplanowaliśmy już cztery na ten rok. Odbędą się jeszcze w Gdańsku, w Warszawie i we Władysławowie. Będą to cztery imprezy, które będą miały podobny charakter, czyli będą warsztaty piłki ręcznej plażowej i połączone to będzie z turniejem profesjonalnych drużyn. Dwie eliminacje w Warszawie, osiemnastego do dwudziestego lipiec będzie przedostatnia eliminacja rozgrywek o Mistrzostwo Polski w piłce ręcznej plażowej i finał Pucharu Polski pierwszy, drugi, trzeci sierpień w Gdańsku na pięknej plaży. Też będziemy połączyli i kamp Artura Siódmiaka, czyli jedna z imprez turu, i z profesjonalnym turniejem zakończenia całej rozgrywek piłki ręcznej plażowej.